dwudziesty pierwszy wiek, Kuba.
W związku z tym?
No i prognozy pogody nie potrafią działać nawet. Na kilka godzin przed tej. Tej. A tutaj mamy przeprawę. Taką przeprawę mamy. Nie wiem, czy to tędy, bo nie widziałem nigdzie oznaczeń.
No właśnie,
Tam jest y, oznaczenie, więc nie tędy.
właśnie, żółte, czarne. A ja tam chyba przewodnik.
Tutaj mamy przeprawy. No dobra, wracając do głównego wątku. Miało nie padać, miało padać o piętnastej. Troszeczkę i nie padać miało. Więc miało być sucho. A jest bardzo sucho. I już klasycznie, nie? Po pas w błocie. A gdzieś miał być czarny szlak, którego nie znaleźliśmy. Boże, my wszędzie zabłądzimy. Ciekawe, czy można tę słabość zamienić w siłę. I ciekawe, w jaki sposób. Umiejętność zabłądzania wszędzie. Po prostu wszędzie. A na autostradzie bym się zgubił. Tak sobie myślę. Na szczęście jestem wtedy zbyt leniwy, żeby myśleć. Więc po prostu jadę na autopilocie. O, właśnie się wpieprzyłem w jakieś błoto. Ach. Bo on był tak po drugiej stronie, nie?
Mhm.
No więc chyba dotarliśmy, ale jeszcze musimy to potwierdzić. A więc to jest taki gnój, że to było w ogóle bez sensu drapanie się, nie? To jest cel.
To jest to?
To jest nic, tak. Nie wiem, jak to nagrać, żeby było widoczne, nie. Całości nie mogę objąć. Ale mokradło. Mokradło. No i finał jest wysoko. Generalnie wygląda jak przygoda.
I jak się czujesz na myśl o tej przygodzie?
Przestraszony.
Podekscytowany?
Przestraszony.
Podekscytowany? Dobrze słyszałam?
Przestraszony. Przestraszony to jest jedyne dobre słowo, które określa mój stan ducha.
Aha.
Nagrywam, jak się nie spodziewali. Mostek, który nagrywałem wcześniej, jest tym mostkiem. Tutaj był ten szlak. Czarny je. Da. Karola, boisz się? Można też tak. O! A ty naprawdę się boisz? <laughs> Myślałem, że sobie jaja robisz.